Można powiedzieć, że pracownicy PKP Energetyka pomaganie innym mają we krwi. To właśnie z ich inicjatywy powstał program Energia dla życia, którego celem jest promowanie honorowego krwiodawstwa. Razem z naszą kamerą byliśmy w Bydgoszczy na jednej z akcji oddawania krwi zorganizowanej w ramach programu.
Honorowe krwiodawstwo jest bardzo mocno zakorzenione w kolejowej tradycji. Właśnie po to, by wesprzeć tę piękną ideę, został stworzony program Energia dla życia.
Energia dla życia to program, który powstał na bazie idei, która w PKP Energetyka była już od dawna. Inicjatorami programu są sami pracownicy.
20 marca 2012 roku w Bydgoszczy w ramach programu odbyła się kolejna akcja oddawania krwi przez pracowników. To właśnie tutaj, w działającym od 2007 roku klubie honorowych dawców krwi kujawskiego oddziału firmy, powstał pomysł jego stworzenia.
Była grupa, która wcześniej oddawała, ta grupa była tą jakby początkującą i później jakoś to się samo tak rozkręciło.
Obecnie w spółce działa 12 klubów honorowych dawców krwi, zrzeszających członków z całego kraju. Każdy klub kilka razy w roku organizuje akcje oddawania krwi, a także promuje zdrowy styl życia. W zakresie wiedzy merytorycznej oraz organizacyjnej program wspierany jest przez Polski Czerwony Krzyż. Ci z największym stażem oddali już po kilkadziesiąt litrów swojej krwi.
Oddaję krew, żeby pomóc innym. Nigdy nie wiadomo, kiedy w rodzinie może się zdarzyć potrzeba oddania. Poza tym dużo ludzi odnosi rany w wypadkach i uważam, że trzeba oddawać krew, żeby mieli lepiej.
Do grona honorowych krwiodawców dołącza coraz więcej nowych ochotników, z których dużą część stanowią ludzie młodzi.
Ta chwila na ten czas donacji może komuś oddać życie, bo z tego, co się orientuję, to jeszcze nikt nie wynalazł żadnego zamiennika krwi i jest to naprawdę coś takiego, co może pomóc innym.
Od początku działania klubów przy PKP Energetyka ich członkowie oddali już prawie 1000 litrów krwi. Zachęcamy do odwiedzenia strony internetowej akcji www.energiadlażycia.pl oraz profilu na Facebooku.
Krwiodawstwo to jest pomaganie ludziom, którzy potrzebują tego, a ponieważ szczęśliwy jest ten, który może dać, a nie brać, to jest dla mnie jednocześnie szczęście.